Cały misterny plan polskiej piwni.
Czekajcie. Czemu mi ekranu nie chce przechwycić? O, jest. Dobra.
O. Tak ja auto zrobię. O.
250?
To.
Dej mu na pryzmie. Pojezierze Gostynińskie. O, ale tam jest akcja kiszonka robiona u chłopaków. No i fajnie, fajnie, że tutaj chłopaki sobie też cisną. Już mają jakąś swoją publikę. Zobaczcie u Jankusa, jak to też pięknie wszystko skoczyło. Jak to wiecie, wyszło, nie? Ja się mega cieszę, że...
O kurwa, czyżby rajd?
Wszystko dzięki jego mamie.
Tak, to wszystko jego dzięki mamie wyszło, nie? Także tutaj pozdrowienia najbardziej jak do chłopaków. Dej mu, dej mu.
O kurde, od Bolka rajda mamy, słuchajcie, kurde, siemaneczko wszystkim oczywiście, kurde, najpierw od Brączka, teraz od Bolka, o co się tu wyrabia teraz, nie?
Zostawcie łapę w górę, nie?
Nie chuja tej łachudrzy, nie zostawiajcie łapki w górę.
O Boże.
Czekajcie, Razorem?
Razur.
Znaczy się, nie wiem, czy wy chcecie jechać, czy już, czy nie.
Pozderki.
Ja bym coś pojechał, bo jak mamy 50 godzin czekać.
Dziękuję. Dziękuję.
O Boże.
O, ale pięknie wjechało.
O ja pierdolę.
Mordeczki, bijecie tu fajnie łapeczkę?
O ja cię pierdzielę.
Ładnie, ładnie wjechało.
Pozamiatane, ej, nie?
Neony na ścianie z napisem MST jest to spoko pomysł, ale sam koszt wyprodukowania czy
Pozamiatane, kurwa, ponad 40 osób.
Fiona, pozdrawiam oczywiście.
zamówienia u kosztu zamówienia u kogoś neona, to są też koszty.
Zostawcie łapeczkę w górę, mordeczki.
Kurde, pozdrawiamy oczywiście Bolka, także Mafia Solec, MST, kurde, pozdrawiamy.
Jak włączyć konsolę w FS22? No to mordo poradników masz od cholery na YouTubie.
Dzięki wielkie.